Dobrze. Uwaga, startują Szymon Sułkowski, Wojs Maksymilian, Smoter Jakub, Kolba Hubert, Kolba Miłosz, Zoń Karol, Kacper Łyszczarz, Franciszek Śmieszek, Kamil Włodarczyk, Wiktor Marcjak, Eryk Kasprzyk, Mikołaj Daniel, Miłosz Banik, Tomasz Odziomek, Kamil Sułkowski, Filip Bulanda, Wilczyński Damian, Rafał Dusznik, Bartek Piszczek, Bartosz Stachak, Filip Franczyk, Franek Franczak, już brawo, Nikodem Wierzycki, Marcin Raczek, Przemysław Stachurski i Maksymilian Smoter.
Gacie tu jeszcze. Braknie wam tego? Krzychu! Krzychu! Krzysiek! Krzysiek! Jest! Brawo, Kamil! Tak.
Brawo, chłopaki, brawo za walkę!
Tak, stoicie sobie w kolejce.
Biegniemy jeszcze, biegniemy, meta jest przy środkowej klatce.
Stójcie w kolejce. Chodź tu, kolego, chodź. Stójcie w kolejce. Stójcie, będziecie liczeni.
To jest peleton.
Stójcie w kolejce. Stójcie w kolejce. Stójcie w kolejce. Teraz musicie... Stój. Kolego, nie wiem. Chodźcie tutaj.
Brawo!
Musicie sobie wejść do kolejki.
Brawa dla wszystkich, którzy ukończyli bieg, a chyba wszyscy ukończyli. Brawo!
Kto dostał medal, przychodzi.
Wszyscy, którzy ukończyli bieg, proszę.